Dzień dobry, Łukasz Maciejewski, Kultura Dostępna w kinach, projekt Narodowego Centrum Kultury. Dzisiaj mistrz polskiego kina, Jan Jakub Kolski i jego najnowszy film Wariaci. Jan Jakub Kolski filmami takimi jak Janciowodnik, Pograbek, Cudowne Miejsce, Jasminum, Historia kina w Popielawach pokazał, że w polskim kinie jest miejsce nie tylko dla wizjonerów, ludzi stwarzających właściwie z niczego coś bardzo prywatnego, bo takich reżyserów szczęśliwie mamy sporo, ale kreujący nowy świat, nazwany od jednego z filmów Jana Jakuba Kolskiego Janciolandem. W największym skrócie, bo nie mamy czasu na analizę kina Jana Jakuba Kolskiego, chodzi o zderzenie realizmu magicznego, znanego z literatury, czyli sytuacji, w której się mogą wydarzać cuda, w którym rzeczywistość realistyczna staje się rzeczywistością paranormalną. To wszystko zderzone jest z jakąś taką ludycznością, która zarazem jest czymś bardzo realistycznym. Jancioland. Filmy Jana Jakuba Kolskiego, których akcja rozgrywa się w Popielawach i okolicach. Czekamy na te filmy. Być może jeszcze nie powiedział w tym nurcie ostatniego słowa, ale i tu dochodzimy do najnowszego filmu, do Wariatów, jest jeszcze inny Kolski. Kolski, który ucieka od tego, co sam zbudował, od tych struktur magicznych, czy magiczno-realistycznych, bym powiedział. I to są filmy chwilami brutalne, pokazujące czy dotykające skomplikowanych tematów. W pierwszych latach twórczości Jana Jakuba Kolskiego to był film chociażby Daleko od okna, w ostatnich latach Zabić Bobra. Wariaci to jest zderzenie zarówno tego Kolskiego magicznego, jak i Kolskiego bardzo mocno osadzonego w rzeczywistości. Ponownie u Jana Jakuba Kolskiego w roli głównej Eryk Lubos, partneruje mu wspaniała Alicja Stasiewicz, aktorka z teatru w Zielonej Górze, obecnie w Gliwicach, i Zuzanna Drobniak, wspaniała dziecięca rola. Ta trójka to tytułowi wariaci, czyli ludzie wyłamujący się ze stereotypu jakiegoś normatyzowania osobowości, kryminaliści, ale i outsiderzy, buntownicy po przejściach z przeszłością, cytuję, tu nawiązuję do Agnieszki Osieckiej, Kobieta z przeszłością, mężczyzna po przejściach. Oczywiście nie dotyczy to dziewczynki, umówmy się, mówię tylko o głównych protagonistach. A zatem kino drogi, trochę thriller, trochę dramat obyczajowy, a wszystko razem jest po prostu kinem Kolskiego. Można to kino kupić, można ucieszyć się nim, można także, i nie ukrywam, że film Wariaci ma sporo oponentów, być nim znużonym, ale dla fanów Jana Jakuba Kolskiego, a sam zaliczam się do tej grupy, jest to coś bardzo, coraz bardziej unikatowego w polskim kinie, czyli emanacja wyrazistej osobowości twórczej, a dodatkową przyjemność sprawiło mi ucieczka od Warszawy. Nie ma mostu Siekierkowskiego, nie ma innych plenerów, które są w prawie każdym filmie, ale jesteśmy na Ponidziu, w Pińczowie, nad rzeką Nidą. Tam ten film został zrealizowany i myślę, że jeżeli tak jak ja zakochacie się w państwo w Pińczowie, to po obejrzeniu tego filmu będziecie chcieli do tego jednego z najpiękniejszych miasteczek, miast w Polsce powrócić. Zapraszam na Wariatów, film Jana Jakuba Kolskiego. Udanego seansu.